No cześć, tu Sherlock, trzydziesty drugi odcinek Powtórek Widzów. Jesteśmy na Karelii, a za sterami CHAR Futura czwóreczki mamy Michała o pseudonimie okupacyjnym Misiek osiemnaście. Powtóreczkę przyspieszymy sobie w kilku miejscach, bo naprawdę jest bardzo długa i Michał musiał stawać praktycznie tutaj na uszach, aby kernąć swoją drużynę, która zagrała w tym meczu totalne kaku. Michał wykorzystał bardzo dużą szybkość pojazdu i był w stanie zająć przestrzał, który na samym początku bitwy gwarantował mu tutaj dodatkowe strzały. Drużyny rozpraszają się po mapie i brak tutaj obecności przeciwników w przestrzale po długości tutaj na pionie dziewięć, na pionie zero daje nam informację, że przeciwnicy odpuścili praktycznie Hila. Na razie jedynym czołgiem, który chciał podjechać na górkę, była Panterka. Powtórka troszkę mi tutaj się zbugowała, ale w zasadzie już Michał stąd się zabiera, więc nic to. Cztery oddane strzały, bardzo dobry wynik, tysiąc pięćset sześćdziesiąt zadanych uszkodzeń i Michał relokuje się na drugą stronę swojej bazy, aby wspomóc tutaj czołgi walczące na północy. Co drużyna zielona robi źle? Zauważcie, jak głęboko wysunięty jest Renegat oraz Face. Nie jest wspierany przez Fałkę, ponieważ pozycja Fałki oraz pozycja Ocho nie umożliwia im pomaganie sojusznikom. I co się okazuje? Dwa ciężkie czołgi zostały zjedzone, po prostu zaszatkowane za free. Ani Fałka, ani Ocho, ani A M X, ani R H M nie byli w stanie im pomóc, ponieważ Renegat oraz Face zapuszowali się za daleko. Michał wycofuje się, aby korzystać tutaj z przestrzałów i wiemy teraz, że przeciwnik posiada tam w dołku na północy dużo sił, a jako że z tamtego miejsca nie ma za bardzo gdzie pojechać, tylko puszować do przodu, Michał zajął dogodną pozycję i teraz Michał jest w stanie wspierać sojuszników, swoją fałeczkę, swoje ocho, które będą generowały spota i będą w zasięgu supercelnego działa CHAR Futura. Co ciekawe, oponentom udało odbić się Hila i zrobili to praktycznie bez spotu, wykorzystując to, że U D S prawdopodobnie posiadał przestrzał tutaj na balkon i podświetlone czołgi z drużyny zielone były bardzo łatwym celem, jeżeli nie zajęły tam bezpiecznego parametru, uwzględniając możliwość bycia zesnajpowanym z bazy przeciwników. Sam wynik również nie wygląda najlepiej, pięć do dziewięciu i drużyna zielona jest mocno stratna, jeżeli chodzi o punkty H P.
Zginął właśnie nasz R H M, który nawet nie był w stanie kontrspotnąć przeciwników. Prawdopodobnie czołgi znajdujące się na hillu, podjeżdżając na krawędź, byli w stanie zobaczyć R H M-a, który nie stał pod tym kątem do przeciwników w krzaku. Bardzo łatwy kill dla drużyny czerwonej. Na ten moment siedem do dziesięciu Michał wie, że jego pozycja trzyma w szachu w zasadzie jakikolwiek push ze strony przeciwników. Jedynym warunkiem jest to, aby Ocho utrzymał się jak najdłużej. Przeciwnicy w tym czasie jednak czyszczą naszą wschodnią flankę i Michał rusza tutaj pomóc Revalorizowi przed nacierającym na niego Waffentragerem oraz Udesem. Ref jednak nie jest zainteresowany spotowaniem, nie jest w stanie wykorzystać teraz Michała jako swojego wspierającego. Ref bardziej skupił się na ostrzeliwaniu tutaj blindami przeciwników. Nawet Michał teraz zaczyna mu już pingać, że Udes najprawdopodobniej skraca na niego i tak też się dzieje. Udes zostaje odstraszony strzałami spoza jego view range'a i zobaczcie, jak zareagował Revaloris, który został spotnięty na pewno przez Udesa. Revaloris wjechał w przestrzały od drużyny czerwonej. Czołgi znajdujące się na północy bardzo łatwo są w stanie teraz znaleźć strzały na naszego francuskiego meda i brak agresji ze strony Revaloriza sprawił, że Udes uszedł z życiem, mając koniuszek po prostu H P. Sytuacja nie wygląda cały czas najlepiej. Przeciwnicy bardzo zręcznie podchodzą do naszych pojedynczych, odosobnionych czołgów i Michał tutaj spieszy na ratunek, aby spróbować uratować swojego obitego Ocho. Mhm, celny strzał w Patriota. Michał został spotnięty, drugi strzał w Patriota został odbity i teraz zobaczcie, Udes szesnastka, wykorzystując to, że nadal jest przy życiu i że Revaloris w ogóle się nim nie interesuje, był w stanie tutaj włożyć pestkę naszemu bohaterowi dzisiejszego odcinka. Ocho został położony, długi intra klip pomiędzy pociskami CHAR Futura, no nie pomagał tutaj, tym bardziej, że Michał był rozproszony, wiedząc, że Udes ma na niego tutaj strzały z bocznej flanki. Revaloris oddał swoje całe H P za free i na nasze nieszczęście Waffentragerowi nie udało założyć się gąski i był w stanie skrócić dystans za skałkę na bezpieczny parameter. Jak wygląda sytuacja? Wygląda gorzej niż okropnie. jeden na sześciu. Tak przedstawia się pole bitwy.
I biorąc na uwagę bardzo długi czas przeładowania Char Futura, jeżeli używamy racji bojowych, jest to trzydzieści pięć sekund i długi intraclip. Zobaczcie, jak Michał będzie w stanie podjąć przeważające siły przeciwników. Pierwsza decyzja Michała jest to skrócenie z powrotem na północ, aby rozciągnąć w czasie, unikać walki z Udesem i Waffentragerem tak długo, jak to tylko możliwe. Dało to sposobność wykluczenia z walki dwóch przeciwników, wykorzystując supercelność działa Czarka. Mamy teraz jeden pocisk w klipie. Niestety gra idealnie na wieżę i w tej pozycji jest po prostu niewyciągalny. Co teraz dzieje się na mapie? Nadal nie wiemy, z jakiej pozycji może nam zagrozić pięćdziesiąt trzy T P i wiemy, że U D E S zarówno jak i Waffentrager na pewno skracają tutaj pod górkę. Co musimy w takim razie zrobić? Musimy skrócić na przeciwnika, który jest osamotniony. Celny auto-aim i zobaczcie, jaki teraz Michał zrobi myk. Póki ma spota, jedzie całkowicie do przodu i kiedy odliczanie, kiedy dziesięć sekund się zakończy, zawróci. Pokazał tym samym pozostałym przy życiu przeciwnikom, że jedzie w drugą stronę. Kiedy nie był widoczny, pojechał wręcz przeciwną. Dało to sposobność zaskoczenia Waffentragera, który nie był gotowy, nie był wcelowany w to miejsce, tylko raczej szukał naszego bohatera gdzieś po długości, po przeciwnej stronie rowu. Michał znowu markuje, będąc widocznym, że jedzie w jedną stronę i chce zaskoczyć przeciwnika atakiem z tej strony, z której się go może nie spodziewać. Mhm, U D zostaje wyświetlony. Na szczęście Michał miał jeszcze H P do dyspozycji i był w stanie wymierzyć tutaj celny strzał w bok szwedzkiego meda. I z sytuacji jeden na sześć zrobiło nam się jeden na jeden. Nie wiemy, gdzie jest Polak i zobaczcie, jak Michał będzie chciał go podejść. Jeżeli pojechałby na pion dziewięć zero, byłby w stanie być zaskoczonym poprzez wyjazd po prostu Polaka na twarz i w tej sytuacji CHAR Futur mógłby sobie nie poradzić. Jeżeli Michał pojechałby na środek mapy, to po pierwsze również mógłby sface-checkować pięćdziesiąt trzy T P, który akurat mógłby przejeżdżać przez krzak i w tej sytuacji również byłoby mu tutaj trudno wyjść zwycięsko. Poza tym środek jest trochę niżej i jeżeli Polak objeżdżałby go z lewej albo z prawej strony, trudniej byłoby go zauważyć. Pojechał więc lewą, z której miał tutaj wizję na większą część mapy. Nie udało się znaleźć jednak Polaka. Michał wjeżdża na kapa, nadal jest w stanie to skapować i co się okazuje, Polaczek położył się na boczku. <laughs> Jak można podejrzewać, Polak spędził na tym boku znaczną, znaczną część meczu, nie pomógł mu nikt.
Na szczęście Michał ku uciesze sojuszników, którzy nadal oglądają tą bitwę kilkoma celnymi strzałami w dek silnika, będzie w stanie wytłumaczyć Polakowi nietakt uprawiania jogi w środku bitwy. <laughs> Sytuacja, którą mieliśmy w tym meczu, kiedy sojusznicy zagrali totalne kaku, ginęli całkowicie, uniemożliwiając często nawet swoim sojusznikom wspieranie ich pozycji, ich miernego pomyślunku na grę. W tej sytuacji Char Futurowi bardzo trudno się odnaleźć właśnie z racji tego, że mamy bardzo długie przeładowanie i bardzo długi intraklip. Jeżeli sojusznicy nie dają nam czasu, abyśmy mogli wspierać ich po długości, wykorzystując przestrzały, wykorzystując supercelne działo, sytuacja bardzo często może przybrać kształt tak jak w tym meczu, kiedy musimy naprawdę stawać po prostu na uszach, manipulować wizją, manipulować informacjami, cały czas się relokować, cały czas odpowiednio zarządzać swoimi pociskami w magazynku, kiedy przechodzimy na reload, kiedy warto się wychylić, kiedy warto czasami pohandlować H P w tych kulminacyjnych momentach bitwy, aby skrócić na przeciwników, często uciekając z walki z innymi przeciwnikami. Ta sztuka udała się Michałowi. Za ten meczyk oczywiście odznaczenie mistrzowskie, jeden z rzadszych medali, czyli medal Kołobanowa, siedem tysięcy sto czterdzieści dwa zadane obrażenia i sześć fragów dał naprawdę piękne, piękne, taktyczne widowisko. Michałowi gratuluję arcy wyśmienitego wyniku na tym nowym czołgu, a Was zapraszam do kolejnej powtórki, okraszonej oczywiście moim taktycznym komentarzem. Na dziś to tyle, wszystkiego dobrego na randomkach i pa.